Przyjrzyj się swojej relacji, jaką masz z samochodem. Jeśli nim jeździsz i doznajesz otarć, stłuczek, jakichś szkód na samochodzie, to zwróć uwagę na to, w których momentach to się dzieje, gdzie jedziesz, do kogo, skąd wracasz, jakie masz myśli. Samochód bardzo często, również kontrolkami, pokazuje, że należy na coś zwrócić uwagę. Przejmuje też na siebie urazy, otarcia, uderzenia, które my sami osobiście moglibyśmy dostać w ciało. Więc jeśli pojawia Ci się na przykład kontrolka, trójkąt z wykrzyknikiem, żeby zwrócić na coś uwagę, to zwróć uwagę, co się dzieje aktualnie w Twoim życiu, jak się pojawia ta kontrolka. Czy myślisz o czymś, chcesz coś załatwić, jesteś w trakcie dyskusji z kimś na jakiś temat. Pojawia się to po to, aby dać sobie chwilę na zastanowienie, czy na pewno chcesz brnąć w ten temat i czy na pewno to jest najlepsze rozwiązanie, o którym właśnie decydujesz. Ogarnij się i zwróć uwagę na to, że zdarzenia wszystkie, które dzieją się w życiu, dzieją się w pewien synchroniczny sposób, więc dostajesz pakiet informacji nad tematem, o który aktualnie pytasz, na które odpowiedzi poszukujesz. Ogarnij się i zacznij żyć po swojemu. Zapraszam na grupę na Facebooku. Do zobaczenia.